Przed wami Mateusz Nowik-Nowicki, menadżer Permitty. Siemaneczko. Słuchaj, usłyszeliśmy na transmisji ESL, że Floppy skwitował ten występ jako, poczuł się, jakby to był 40-minutowy scrim dla nich, coś w rodzaju deathmatchu. Chyba bolą takie opinie.
Nie słyszałem tego, ale bolą. Bolą. Na pewno.
No tak, przyjeżdżacie, ten 2023 rok to jest na pewno dla was bardzo trudny rok, bo wygraliście do tej pory tylko ze Spirit Academy. Przyjeżdżacie na IEMA w pistoletówkach 1-5, no nie nawiązaliście rywalizacji. Co nie zagrało w takim razie?
Mi się wydaje, że doświadczenie. Na pewno musimy zbudować w najbliższym czasie te doświadczenie na mniejszych turniejach, żeby chłopaki też byli bardziej pewni siebie. No, niestety, no, smutno jest, że tak szybko to minęło nasz czas tutaj na IEM Katowice. Ale zobaczymy. Start był ciężki w 2023, ale myślę, że jeszcze zaskoczymy w najbliższych rozgrywkach. Na pewno się przygotujemy na Mistrzostwa Polski, żeby też udowodnić to, że jesteśmy jednak tą najlepszą drużyną w Polsce i nie ma mocniejszych na nas. I myślę, że za rok w tym samym miejscu staniemy.
Czyli wyeliminowałeś tak naprawdę moje kolejne pytanie. Przyszłość Permitty jest jasna, zostajecie w tym zestawieniu i walczycie dalej, czy będą jakieś pomysły na wzmocnienia?
Raczej nie będzie żadnych zmian, roszad w naszym zespole. Przynajmniej nie ma takich planów. <laughs> I myślę, że jedynie co byśmy mogli, to nabyć kolejnego trenera, żeby w dwóch. Na pewno to by chłopakom pomogło, jakiegoś analityka można bardziej to nazwać. I myślę, że to jedyna roszada, bardziej plus dla drużyny, którą możemy zrobić, ale na pewno żadnego innego ruchu, czyli odsunięcie kogoś ze składu, nie wchodzi to raczej w grę.
Okej. Musiałeś się spodziewać tego pytania, ale jak to jest, że na tych rozgrywkach online faktycznie wyglądacie dużo lepiej niż na rozgrywkach offline?
Ciężko powiedzieć, bo jak nie wspominałem w sumie, ale no, jak niektórzy wiedzą, to niektórych chłopaków to był pierwszy LAN, czyli IEM Katowice, więc online pewnie mają więcej pewności siebie. Grają jakby cały czas w tego CS-a online, to nie jest tak, że grają co tydzień na turnieju offline, tylko jednak no, online leci i myślę, że pewność siebie jakby no jest ta osoba sama z tym komputerem i chyba to daje to, że właśnie, że wygrywają to online.
W porządku. Chciałbym ci teraz dać pewną szansę się wybielić, bo polskie community różnie komentuje wasze podejścia. Otwarty, no nie wiem, czy to konflikt, ale częste utarczki z Luzem, wypowiedzi Boskacza na Twitterze, no to są takie wpisy bardzo, powiedziałbym, radykalne jak na świat e-sportu i pokazują, że i stawiają was w złym świetle. Także teraz masz okazję na parę słów, żeby się wybielić albo może odpowiedzieć na takie oskarżenia wręcz.
Jeśli chodzi o Luza, to myślę, że żadna osoba z organizacji nie chce już, przynajmniej cały czas nie chciała jakby konfrontować się z Luzem, ale no jeśli Luz uważa, że to było słuszne, co pisał na Twitterze i tak dalej, no to no okej, my nic do tego nie powiemy, my to bardziej to jako żart odbieraliśmy. Wiem, że no, nasz zawodnik grał z Luzem w jednej drużynie, więc też takie dziwne, że do swojego kolegi z drużyny, można tak to powiedzieć, o takich jakby takie rzeczy pisał. No co no, zobaczymy, czy znajdzie nowy dom Luz.
Super, dziękuję bardzo.
Proszę.